Muszę znaleźć drugą próbę. Trzecią próbę. Już się przypisałem. No i dobrze, dziękuję. To trzecia próba jest tu. I trzeba tych gości tu ogarnąć. Ja się podleczę. Okej. No serio? Nie przeładowałem. Dawać tą stronę. O, woda. Dwie. Dwa przejścia w prawo i w lewo. No i widzisz, patrz, Kinaro, jak potrafię ludziom humor poprawić. Bardzo mnie to cieszy. Musisz częściej wpadać na moje streamy. Jak będziesz miał zjebany dzień, nic ci nie będzie szło, to wpadaj śmiało. Od razu będziesz mógł się pośmiać ze mnie. I z moich umiejętności. Okej.
Another altar destroyed by the Emperor's zealous dogs. So much wasted in the pursuit of this pogrom. So much